Na to czekała cała Polska w Stumble Guys. W dzisiejszym odcinku wydałem sześćset pięćdziesiąt złotych tylko po to, żeby dostać jeden skin, którego nie ma nikt inny na świecie. Mówimy tutaj o skinie Wojana. Kilka dni temu napisałem do kolegi z Kolumbii. E, mordeczko, weź zrób skin Wojana. Zajęło, słuchajcie, mu to tydzień, ale to, co wyszło, grozi banem, więc raczej obejrzyjcie to do końca. Przez to, że skin nie jest oficjalny, zawiera liczne błędy. Totalnie inaczej odbija się od kolców na Block Dashu, a na Laser Tracer, gdy dotyka go laser, to potrafi przeżyć, a nie ginąć. Jednak najmocniejsze jest to, że potrafi mieć takie lagi, że przenika przez ścianę, przez którą nie powinien przenikać. Albo na mapie Honey Drop potrafi stanąć na plasterku miodu i ten plasterek nie znika. Obejrzyj to do końca, nie do połowy. A ja wybiorę dwa niki z komentarzy i wręczę im po pięćset żetonów. Widzowie, jak wy to wytłumaczycie? Serio, kto to stworzył i dlaczego? To jest totalnie skin Wojana. Popatrzcie na te animacje, serio, tak realnego Wojana to jeszcze nigdy nie było, serio, jakie on kręciołki robi, przecież to jest absolutnie najlepsze, co ja widziałem w całym Stumble Guys. Wybierzemy mu oczywiście kroki Polski, no bo jest z Polski, a jedyna słuszna emotka to bananiarz Jan, słuchajcie, niech on wali normalnie bananiarza Jana. I jeszcze zanim zagramy, to słuchajcie, w tym momencie kręcę kołem fortuny, kołem szczęścia, gdzie jest Bolt, bo może tym skinem Wojana w końcu uda nam się go trafić, serio, on już w grze jest ze dwa tygodnie, trzy tygodnie, a ja dalej go nie mam. Widzowie, oczywiście musimy grać tylko i wyłącznie te mapy, które Wojan lubi najbardziej. I popatrzcie na to, w tym momencie jesteśmy na Lava Rushu, a chyba nie muszę wam tłumaczyć, że akurat to jest jedna w ogóle z ulubionych gierek wyścigowych Wojana. Tak samo Floor Flip dla przykładu, czy Paint Splash, Make It Splash. Nie no, naprawdę, serio, ja z Wojanem już nagrywałem przecież w Stumble Guys tych odcinków kilkadziesiąt, więc mniej więcej nauczyłem się, które mapy on lubi, a których nie, ale ten skin, no teraz możecie się mu przyjrzeć, kiedy nie ma tutaj tyle osób wokół. Co to w ogóle jest? Ej, on wygląda tak dobrze. Serio, nie wyobrażam sobie lepiej zrobionego skina Wojana. Poważnie. Co to jest? Jak to dobrze wygląda? Omega, dobra, uwaga. Pom! Wow, wow, to mnie wrzuciło! O kurde, ja wiem, że to na pewno będzie mega wyskilowany skin i nim wszystko będzie wychodzić, ale że aż tak, widzowie? Naprawdę jestem zaskoczony. Ja cię kręcę, patrzcie jak leci, patrzcie na jego rączki, nie? Leci sobie taka wielka głowa, wielki łeb, łeb jak sklep, łeb jak wiadro i sobie... Aha, czy ja przypadkiem nie mówiłem, że tym skinem będzie wszystko wychodziło? No właśnie, mówiłem, ale jak sami widzicie, chyba troszeczkę się myliłem. I popatrzcie na to, mamy Hot Wheels Hustle. Zapytacie się, ale jak to? To jest jedna z bardziej ulubionych gierek Wojana? Słuchajcie, nie wiem, czy jedna z bardziej ulubionych, ale wiem, że na pewno na niej grałem z nim gigantycznie dużo razy. A dodatkowo mega chcę zobaczyć, jak będzie wyglądała ta właśnie głowa, słuchajcie, w samochodzie. Moim zdaniem, serio, to jest jedna właśnie z fajniejszych mapeczek, na których po prostu z Wojanem grałem i naprawdę mu się podobało. I pamiętacie, zawsze robiliśmy to. Zawsze tutaj robiliśmy to, kiedy właśnie ta gierka wyszła w mniej więcej grudniu. Ty, Co tu się dzieje? Tu się nie da przejść? O kurde, już myślałem, że się nie da przejść, ale na całe szczęście się da, więc uwaga, teraz sobie zawracamy tutaj i lecimy dalej. Dobra, mordeczko, my oczywiście w ogóle tutaj mamy tylko pięciu graczy, no nie? A osiem przechodzi, więc jesteśmy na totalnie wychillowanej pozycji i teraz leci banan, bo czy ja sam siebie trafiłem bananem? Co ty gadasz? Dobra, jadę i popatrzcie, jaki wielki łeb i w ogóle ta szyja, jak mu się wykrzywia. Ej, czy wy widzicie, jak mu się wydłuża ten łeb? O mega! Ej, potwornie dobre to jest, naprawdę. Tak z tydzień temu grałem właśnie z Wojanem w Pet Simulator X i pytam się go: ej stary, a może ja bym ogarnął skin właśnie twój z Minecrafta w Stumble Guys i bym to nagrał? On mówi, dawaj. No to patrzcie, coś takiego powstało, patrzcie na ten łeb. Nie mogę, nie mogę autentycznie z tego wytrzymać. Dobra, tutaj uwaga, sobie zwalniamy, zwalniamy maksymalnie. Dobra, i teraz uwaga, zawrotko. Ej, dobrze zrobiłem, czemu nie wyszło? Z tego co wiem, Wojan ma prawo jazdy, ale jak widać chyba nie umie zakręcać mordeczki. No i widzowie, jaka może być ulubiona mapeczka eliminacyjna Wojana na finał? Oczywiście Honey Drop i Block Dash, ale stwierdziłem, że jako jest to moja pierwsza gra właśnie tym skinem, to zobaczymy Block Dasha, bo może być naprawdę przepotężnie, ale no wiecie, ile razy ja w to grałem z Wojanem, ile razy na chociażby Laser, słuchajcie, Tracer, czy właśnie na Honey Dropie, serio, ja nie wierzę, że mnie też, że mamy skin Wojana, to jeszcze, słuchajcie, gramy jego ulubione mapy, masakra, musi być tutaj stoper, obejrzyjcie koniecznie to do końca, nigdy do połowy, słuchajcie, a zwłaszcza nigdy do połowy, kiedy mamy właśnie taki skin, co to jest? Dobra, ciśniemy widzowie, ciśniemy tutaj, o kurde! Ej, to jest bot? Czekajcie, to jest bot? Nie, to jest ziomal! To co on robi? Bokiem poszedł! Eee, dobra, ja myślałem na początku, że to jest bot, bo mam wyłączone niki, ale to jest jednak nasz ziomal, słuchajcie, to jest sędziak, okej, on, słuchajcie, przeniknął bokiem, widzieliście to? Co tu się dzieje? Dobra, to ja lecę, pom! Bananiarz, au, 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 pom! O, ale wyrywał! Ale Wojan go tam, wiecie, pom pom mu zrobił, no nie? Zaraz Wojan to ci po prostu, gościu, on cię do Oklahoma City wyrzuci tam na dół, no. Pum, pum, dobra, pum, o, oj, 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 ała, ała, wiesz co, kopać Wojana, ty klaunie Hadzi Ładzi, jak ty zaraz wyrwie, o kurde, on ma dobrego banana, słuchajcie, który tak delikatnie przenika. Ciśniemy, widzowie, dobra, i uwaga, pom! Wojan robi triku triku, dokładnie tak, no to co robi w takim razie? Kolejne triku triku, chociaż Wojan to raczej próbuje zawsze przenikać, pum pum, no kurde, Hagi Wagi, weź tutaj zejdź, no bo potem mi tylko będziesz przeszkadzać, no. Dobra, ciśniemy, widzowie, ciśniemy, okej, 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 i uwaga, dobra, i Yo! Górą ciśniemy! I teraz bananiarz Jan. O kurde, dobra, to ja może jednak zrobię emoteczkę, bo potem będzie Gigalipson. O, ej, w ogóle patrzcie, jak długo nie ma kolców, ani tych potrójnych takich klocków. Wiecie których, no nie? Wiecie doskonale których. Więc jedzie, aha, chyba wykrakałem, widzowie, ale spokojnie, bo my mamy bananiarza Jana. Bananiarz Jan Wojan. Jan, Jan, Jan Wojan, dokładnie tak. Bananiarz Wojtek to jest, słuchajcie. To jest bananiarz Toit, o kurde! Nie bananiarz Jan, to jest teraz bananiarz Toit. <laughs> Nie no, jest za grubo, słuchajcie, naprawdę, ja mam taką bekę z tego skina, no popatrzcie, jak ja naciskam podwójną spację, popatrzcie na jego szyję. Naprawdę, słuchajcie, to nie powinno być legalne, serio, serio, to jest w ogóle za mocna rzecz. Dobra, ciśniemy, uwaga i pom, górą, o kurde, on ledwo co przeskoczył, on stwierdził, Toit, bananiarz Toit stwierdził, że on już nie chce robić trików, nie? On chce po prostu grać i wygrywać, więc let's go! Ej, co ty, Toita, będziesz popychał? Mordeczko, pum, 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 pum! Dobra, jest rozbita i pum! Oj, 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 oj. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. I teraz ba... Oj, nie, żaden bananiarz, żaden bananiarz, bo tutaj Wojt Toit leci, lec... Ale wjechał, ale wjechał po prostu. Dobra, daję tutaj banan. Oj, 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 on tego nie może roz... Co? Ej, widzieliście to? Chłop tak jakby rozbił, a tak jakby nie rozbił. <laughs> Ale to było dziwne, no nie? Ej, strasznie to było. Porąbana teraz bananiarz Toit. Dobra, okej, mamy kolejne klocuszki i patrzcie, jak to przejdziemy, słuchajcie. Patrzcie, jak ja, jak ja dawno, słuchajcie, ostatnio tak naprawdę w ogóle tego nie robię, nie? W ogóle nie przechodzę tego w taki najbardziej ten podstawowy sposób. Znaczy, czy to jest najbardziej podstawowy sposób? Nie wiem. Powiem wam szczerze, jestem mega, ale to mega ciekaw, czy jesteśmy w stanie w ogóle tym skinem wykręcić stoper. Wiecie, my gramy teraz na wersji zero kropka czterdzieści siedem, więc tutaj stoper jeszcze obowiązuje, bo już w tej nowej wersji beta absolutnie takiego czegoś nie będzie. Wiemy, my mamy teraz przepotężny skin tutaj Wojtka Tojtka, ale ja mimo wszystko bardziej się bawię i mam bekę niż, wiecie, tryharduję, więc uwaga, pum! Oj, clown Hadji Wadji tutaj delikatnie się uchronił. Dobra, lecę sobie tutaj, lecę sobie tutaj, lecę sobie tutaj, zapraszam do bananiarza Tojta. Bananiarz Tojt. Dobra, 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 nie biję go, nie biję go, bo jednak wiecie, dla nas najważniejsze to jednak jest przetrwać jak najdłużej. Beka, beko, ale jednak dobrze by było trochę ugrać, co? Uwaga, chodź tutaj, mordziaty, dobra, dobra, oj, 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 ale tutaj uciekł przede mną, przed Tojtem uciekłeś, tak, tak, tak. Pum! No jak on tego, słuchajcie, nie dostał? Jak on nie został trafiony? Pum! To ja nie, no dobrze, dobrze. Ej, w ogóle, czy to nie jest cztery razy z rzędu te same właśnie potrójne bloki? Czy mi się tylko wyda... O, wow, wow, wow. Oj, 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 oj! Nie, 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 nie. Aj, Ja, ja, dobra, tutaj to już beka beko, ale jednak dobrze by było, słuchajcie, pouważać. Pum! Dobra, okej, jest git, słuchajcie, jest git i teraz pum! Dobra, spoko i dawajcie, bo naprawdę zaraz może być stoperan, słuchajcie, może być zaraz stoperan. Ej, mam giga pomysł, słuchajcie, mam giga pomysł, dobra, pum. Wow! Tojt, co ty robisz? Toj! Tojtisław, ale dobrze gra chłop, co? Ale chłop dobrze gra, podoba mi się to, słuchajcie, podoba mi się to. Dobra, to robimy to, słuchajcie, znowu, dawajcie. Wow! Tojtisław, ty naprawdę dobrze robi, dobrze robi chłop, co? No to uwaga, siup, siup, siup. Okej, dobra, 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 widzicie? Można się bawić tym skinem, ewidentnie, słuchajcie, można się nim bawić, bo on robi dobrą robotę. Dobra, dobra, pum! Wow, co? Ej, ale speeda dostał ten skinik, co? Naprawdę, słuchajcie, przepotwornego speeda dostał, o kurde, ale to było potężne, nie? To, słuchajcie, było potężne. Pum, pum, pum. Nie, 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 nie! Widzowie, gramy teraz Floor Flipa. No chyba nie zaprzeczycie, że to jest jedna z najbardziej ulubionych mapeczek Wojana. I popatrzcie, dałem też tego skina ziomalom i tutaj mamy kilka Wojanów. Czy wy to widzicie serio? Popatrzcie, tutaj jest kilka Wojanów naraz. O wow, ale to dobrze wygląda, nie? Masakra, serio, że w ogóle do tego doszło. No to teraz naprawdę ten team Wojanów to musi wygrać, nie ma innej opcji. Więc oczywiście co robimy przede wszystkim? Wskakujemy, widzowie, na młot. To jest autentycznie mega ważne, bo jeżeli oglądacie nasze wszystkie odcinki, to wiecie, że o kurde, ty, co on w ogóle zrobił? Co on zrobił? To wiecie, że za każdym razem my próbujemy wskakiwać na młota i albo Wojanowi się uda, albo mi się uda. A naraz to naprawdę jest zawsze gigantyczny problem, więc uwaga, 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 lecę. Jestem, jestem normalnie bananiarzem Tojtem na młocie, let's go! Ale dobra, teraz już wypadałoby pójść, co? Bo zaraz będą naprawdę mega tarapaty i nie uda nam się przejść, więc dawajcie, ciśniemy, widzowie, ciśniemy. Dawajcie, bo tutaj naprawdę już mało miejsc. Let's go! Dobra, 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 dobra. Gdzie oni staną? Słuchajcie, tu jest bardzo dużo. Oj, dobra i pum! Wow! Ale Tojtisław teraz wyrwał, widzowie. Oj, strasznie dostał. A teraz, widzowie, Jungle Roll. Ja pamiętam, jak nagrywałem pierwsze odcinki ze Stumble Guys razem z Wojanem, to na tej mapie graliśmy non-stop i zawsze chodziliśmy prawą stroną, więc teraz nie będzie inaczej, widzowie. Ciśniemy normalnie tutaj prawą stroną, dawajcie. Ja niestety nie mam przy sobie teraz emotki przyciągania, ale to najwyżej ktoś wskoczy po mojej głowie i potem normalnie mnie podciągnie, a przynajmniej taki jest plan. Najgorsze jednak jest to, że to jest półfinał, więc tutaj przychodzi tylko osiem osób, a jeżeli tutaj stracimy za dużo czasu, to potem mogą być naprawdę gigantyczne tarapaty. Dobra, widzowie, ciśniemy, naprawdę mam gigantyczną przewagę tutaj nad resztą. I teraz tak, panowie, wskakujecie po mojej kwadratowej głowie z Minecrafta i następnie mnie przyciągacie. Dobra, pum, pum. O, za pierwszym razem to zrobił!
Dobra, jak teraz go, słuchajcie, przyciągnąć, nie? Ja nie mogę go teraz, słuchajcie, przyciągnąć. Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go, ciśniemy, ciśniemy, bo tam już, słuchajcie, pierwsze osoby przechodzą. Mamy to, mamy to, słuchajcie, gang trzech wojanów przechodzi sobie boczkiem na jungle rollu, zanim w ogóle boty tutaj dobiegną. O, wow, ej, jest potężnie, słuchajcie, naprawdę ten skinik jest tak potężny, nie wierzę w to, nie? Patrzcie na to, patrzcie na to, bananiarz Toit normalnie tutaj jest tysiąc razy lepszy od innych, bo... Co ty płaczesz, Wojan? Co ty płaczesz? Masz to! Ała, ej, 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 to akurat bolało, panowie, powiem szczerze. No i co mogło być na koniec? Powiecie, Honey Drop, spokojnie, spokojnie. Widzowie, póki co Laser Tracer, bo na tej mapce z Wojanem też wykręcaliśmy różne naprawdę fajne czasy, rekordy, słuchajcie, i serio trzeba przyznać, że Wojan zawsze bardzo lubił tą mapę, no nie? Są na przykład mapeczki, pamiętam jak Rush Hour, której Wojan za bardzo nie lubił, ale na przykład tą pamiętam, że mega lubił i pamiętam, że jeszcze na Botbaszu my mega często i długo graliśmy. Tak, Botbash to była masakra, no nie? Ale i na Space Race, słuchajcie, nie no, dużo w ogóle, wiecie, jakby jest nowych mapek, no nie, a jak ja nagrywałem, wiecie, te pierwsze odcinki z Wojanem, no, ze Stumbla, to wiecie, tych mapek jeszcze na przykład nie było. Dopiero nowy to był Botbash, no nie, a Rush Hour, czy, czy jakieś tam, wiecie, Treasure Island to nawet nie istniały, to jest najmocniejsze, dobra. Tak czy inaczej, słuchajcie, mamy w tym momencie zaraz minutkę na tym Laser Tracer, a trzeba przyznać, że akurat Wojan w to jest no, mocny, naprawdę on jest w to mocny, więc ja, żeby, słuchajcie, tutaj nie skazić imienia Tojtisława w Stumble Gajajajaj, to słuchajcie, muszę przycisnąć, no nie? Musimy tutaj zrobić dobry czas. No nie mówię, że mamy pięć minut zrobić, bo ostatnio mi się udało chyba ze cztery, no ale jakby tutaj, nie wiem, takie trzy minuty siadły, to by było naprawdę już dobrze, byłoby, oj, dobrze, dobra. Tylko najważniejsza zasada. E, nie, nie dotknąć kolegi, e, tak, tak się składa, bo, bo tutaj jak będziemy skakać sobie po głowach, to, to potem mogą być delikatne tarapaty, kumacie. Dobra, więc teraz tak, przeskoczę sobie nad tym, dobra, póki co jest jeszcze spoko, no nie? Póki co to jest totalny luz, ale my ciśniemy sobie tutaj oczywiście dalej, więc teraz tak, z tego na to, z tego na to i z tego na to teraz tutaj, dobra, teraz po uko... Oj, myślałem, że już nie dosięgnę, ale spokojnie, są jeszcze, słuchajcie, trzy tojtki, popatrzcie na to, cały czas są trzy tojti sławy. Dobra, idę sobie tutaj, idę sobie tutaj, teraz na to, teraz na to, teraz na to tutaj, teraz na to tutaj, dobra, dobra, ej, dobrze! Dobrze Wojan się tutaj trzyma, trzeba mu to oddać, słuchajcie, no nie, no ewidentnie ten, ten skin ma skill Wojana, jakby serio, razem w pakiecie ze skinem dostajesz skilla po prostu, <laughs> nie żartuję. Dobra, czyli tak, lecimy sobie tutaj, ale sami też widzicie, że już, no jest ciężko, co? Jest, słuchajcie, naprawdę, oj, naprawdę, niektóre, słuchajcie, te skoki to jest masakra, tej! Ej, naprawdę, no my już mamy teraz, słuchajcie, dwie i pół minuty w tym momencie, więc tak do trzech minut to, słuchajcie, musimy docisnąć, ewidentnie, nie ma innej opcji. Oczywiście nie rzucamy żadnych bananiarzy, ani innych utrudniaczy, bo lecimy po absolutne rekordinio bambininio. Dobra, tutaj na to, tutaj sobie na to, tutaj, słuchajcie, po ukosie. Dobra, na to, tutaj na to, tutaj znowu po ukosie, ej!
Co to jest za giera? No dobra, naprawdę już ze trzy minuty mamy, nie żartuję, słuchajcie, to, to nie będą ze trzy minuty w tym momencie jakoś. O kurde, ale ciśniemy, nie? Ale jest forma tego zawodnika, panowie, on na mundial powinien jechać. Dobra, jeden Toit nam odpadł, słuchajcie, został z nami Sęciak, widzę po krokach, słuchajcie, że to jest Sęciak. Dobra, nie! No tej mapeczki nie mogło zabraknąć, słuchajcie, Icy Heights, no absolutne imperium grania z Wojanem, no powiedzmy sobie szczerze, naprawdę tutaj to autentycznie miliard razy w nim grałem, dobra, oj, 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 dobra, i teraz patrz, no, ej, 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 to nie może tak być, słuchajcie, to nie może tak być, patrzcie, lecę sobie teraz na tego grzyba, pum, dobra, i teraz tak, i uwaga, czy to wyjdzie na raty? Nie! Dobra, beka, beko, ale to może jednak bym już poleciał, co, bo zaraz będzie naprawdę giga przypał, dobra, dawaj, dawaj mordeczko, teraz ciup, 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 no ej, no czemu on nie leci? Wojan niby tak lubi tą mapeczkę, a jakoś nie chce lecieć, dobra, uwaga, teraz tak, pójdziemy sobie na to, teraz z tego na to, tutaj siup, siup, ej, nie, nie, Wojan akurat nigdy nie wskakiwał tutaj na górę i to, słuchajcie, czuć po tym skinie, nie? Czuć, słuchajcie, po tym skinie, ale po grzybkach skakał, pamiętam, że po grzybkach to było skakane regularnie, więc ciśniemy, widzowie, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy i teraz uwaga, uwaga, dobra i PUM! I teraz na kolejnego grzybka i siup, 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 nie! Ty, bo to się naprawdę dziwnie odbija, a ja naprawdę muszę tutaj wbić, dawaj, dawaj, pum! Jesteśmy! Ale wydawało mi się, że Wojan lepiej gra na Icy Heights. No i tej mapeczki także nie mogło zabraknąć. Słuchajcie, mamy Space Race'a, na którym naprawdę z Wojanem zawsze robiliśmy dużo różnych ciekawych trików. Serio, tutaj się dobrze bawiliśmy. W ogóle popatrzcie na to, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale mamy teraz już nie dwóch, nie trzech, tylko aż czterech Wojanów, dokładnie tak! Ale se poleciał chłop do góry, dobra, i uwaga, pum! Yo! Ej, dobra, to jest akurat giga dobra zabawa, ja strasznie lubię się od tego odbijać, ale teraz tak czy inaczej przychodzi tylko osiem osób, więc wypadałoby troszeczkę się pospieszyć. Oj, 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 dobrze wrzucił, dobrze wrzucił, dobra. Pum! Nie, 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 nie w tę stronę, nie w tę stronę! Ej, co się dzieje z tym skinem? Naprawdę, ja się staram, widzowie, jakoś ogarniać, ale on po prostu nie chce. Wojan się wziął i się, uwaga, uparł. Dobra, dawaj tego bananiarza. Teraz sobie polecimy tutaj ładnie, pięknie. I teraz pum! I tutaj pum, dobra, na to. I teraz super kręcioła i sy. Dobrze robi, dobrze robi tutaj. Ej, a mogę zejść sobie na to? Czy na tym się w ogóle da tutaj stać, czy to się przyjdzie? No to se, no to se postałem, tak ogólnie się składa, nie? To, to jak gdyby ktoś nie wiedział, to, to właśnie sobie stałem, nie? Dobra, widzę, że słuchajcie, wszyscy chyba lecą na środek, więc oczywiście lecimy tutaj środeczkiem. O, jaki... To po co nie lecieli na środek, skoro to jest z prawej strony? Ej, to jest troszeczkę porąbana akcja, ale uwaga, bo tutaj stoi Tisław! Oj, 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 ile to Janów tu jest! I widzowie, nadszedł ten moment. Na pewno doskonale wiecie, jeżeli oglądacie odcinki Wojana ze Stumble Guys, że właśnie To jest jego ulubiona mapa. Honey Drop, dokładnie tak. Mówiliśmy na to wcześniej plasterki miodu, pamiętacie? No bo tak, co by nie powiedzieć, to w sumie są plasterki miodu, no nie? Więc naprawdę tutaj może, słuchajcie, być totalnie porąbana akcja. Pamiętam, że też z Wojanem mega często skakaliśmy, słuchajcie, po tych samych plastrach miodu, żeby wyrobić różne rekordy. Tutaj, słuchajcie, z chłopakami robić rekordów na pewno jakieś tam nie będziemy czy coś, ale tak czy inaczej poklepać się z nimi troszeczkę można. Dobra, ja sobie zejdę tutaj na dół, na spokojnie, wiecie, my jeszcze tych platform mamy dużo i uwaga, BUM! No jak on to... Ej! Jak on to prze... przetrwał? Dobra, to było trochę dziwne, wydawało mi się, słuchajcie, że on jednak tutaj powinien odpaść. Ja oczywiście jestem tutaj tylko po to, żeby, słuchajcie, klepać tych typeczków, więc on zaraz tutaj podejdzie. Dobra, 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 chodź, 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 dobra, okej. Skaczemy sobie tutaj i pum! Wow, no jak on tego uniknął? My jesteśmy umówieni, że możemy się jak najbardziej, słuchajcie, klepać, więc trzeba naprawdę tutaj pum! Uwa- no nie! Ale mnie teraz karma zjadła! Ej, naprawdę, przepotężnie mnie karma zjadła, więc uwaga, teraz musimy chwilę poczekać, no nie? Wojan na pewno by nie leciał, słuchajcie, Wojan na pewno by poczekał, ewentualnie by właśnie pozabierał jakieś klocki, słuchajcie, ze środka, tak jak robi ten ziomal na dole. Widzicie, co on w ogóle tutaj wyprawia, no nie? Więc trzeba uważać, słuchajcie, trzeba uważać, bo on nam zabiera oczywiście celowo wszystkie klocki, żebyśmy my potem nie mogli się uratować. I tutaj może sytuacja mieć to samo. Ej, nie! Czekaj, czy on chciał tutaj nawiązać ze mną sojusz, nie zabierając mi klocka? O nie! No rzucił mi banana, no to też masz banana, to se zjedz, mordo, i tak musisz wejść na tego kloca. Dobra, okej, tutaj tak. Ja nie wchodzę na twojego tutaj banana, nie ma takiej opcji, mordeczko. Dobra, okej, okej, no i sami widzicie, tutaj robi się troszeczkę już tłok, co? Robi się naprawdę, słuchajcie, mocny tłok. Dobra, pum! Okej, spoko, spadnie na sam dół! O kurde, myślałem, słuchajcie, że on już naprawdę odpadnie, że będzie totalnie bez ratunku, ale sami widzieliście, nieźle to gość zrobił, nieźle, słuchajcie, to wybronił. Dobra, ja muszę mieć tylko ewentualnie jeszcze drogę, słuchajcie, jakiegoś powrotu, jakiejś ucieczki. Więc ja teraz tak, pójdę sobie na to, teraz pójdę sobie, słuchajcie, na to, teraz pójdę sobie na to, teraz pójdę sobie na to, teraz siup, siup tutaj sobie pójdę, teraz siup, siup tutaj i wygrywamy to!